Let me get 'em. Let me get 'em. And kick it funky like. And kick it funky like.
Siema, dzisiaj odcineczek taki bardzo na szybko, jako że otrzymałem dwie paczki, na które dość długo czekałem. Nawet sceneria, w której mnie dzisiaj widzicie, nie jest jakoś bardzo skrupulatnie przygotowana, nie zależało mi na tym, aby to jakoś świetnie wyglądało. Dlatego, że chciałem Wam dzisiaj tak bardzo surowo pokazać, jak wyglądał mniej więcej mój setup do nagrywania filmów na YouTube. Zwykle do nagrywania używałem dwóch statywów. Jeden statyw, na którym stoi właśnie aparat i nagrywa on kadr, który widzicie od frontu. I jeśli nagrywałem jakąś recenzję produktu albo po prostu potrzebowałem do czegokolwiek ujęcia z góry, czyli tak zwanego top-down, to używałem do tego do tej pory statywu Manfrotto. Jego zaletą było to, że poprzez odkręcenie tej środkowej kolumny możemy ją sobie całkowicie wyciągnąć i pochylić w ten sposób. Mogłem sobie właśnie takie strzały z góry wykonywać. Do tego oczywiście potrzebne jest jakieś oświetlenie, dlatego od dłuższego czasu oświetla mnie lampa z dość sporym softboxem. No i wszystko było pięknie, tyle że właśnie. Tyle, że cały ten
A few moments later.
zestaw po pierwsze zajmuje masę przestrzeni, a mój pokój jest niezbyt duży. Po drugie, rozkładanie tego wszystkiego, a późniejsze ewentualne składanie, żeby zachować chociaż minimalny porządek w miejscu pracy, w miejscu nagrywek, było dla mnie strasznie uciążliwe. I już pokazuję Wam, jak wyglądałby normalnie obecny setup do takiego nagrywania i za chwilę pokażę Wam, co kupiłem, aby to zmienić. Tak bardzo na szybko, mniej więcej tak by to wyglądało. Statyw, który nagrywał bezpośrednio ujęcie, na którym widzieliście mnie, a tutaj statyw Manfrotto, który nagrywał mi top-down. Zwykle wisiał tutaj iPhone, którego właśnie używam do nagrywania tego backstage'u. iPhone'a używałem do nagrywania tych ujęć z góry też nie bez powodu. Głównie dlatego, że zwykle albo moje dwa główne aparaty, czyli dwa główne narzędzia pracy były zajęte i w tym momencie wykonywałem nimi inne ujęcia, albo używałem go dlatego chociażby, że dawał mi znacznie szerszy kąt widzenia niż aparaty i obiektywy, którymi dysponuję. Obecnie najszerszy obiektyw, jaki posiadam w swoim arsenale, to Sony 20 mm f1.8. No i na tak małej przestrzeni okazuje się, że przydałoby się coś jeszcze nieco szerszego, jakaś 16 czy 12.
Dlatego używałem iPhone'a. Także niby wszystko fajnie, ale gdzie tutaj przestrzeń na to, żeby jeszcze się między tym wszystkim poruszać i gdzie czas na rozkładanie tych wszystkich dupereli i później składanie tego z powrotem. I stąd rozwiązanie tego problemu. Mam taką nadzieję przynajmniej. Softbox okazał się ważyć nieco więcej niż myślałem, ale wystarczyło skontrować jedną nakrętkę, aby wszystko trzymało się jak należy. Czy nowe stanowisko nie wygląda o niebo lepiej? Być może nie jest idealne i wymaga jeszcze kilku udoskonaleń i drobnych korekt, ale na wszystko przyjdzie czas.